Gdy myślę o umiejętnościach bushcraftowych, to chyba pierwszą umiejętnością, która przychodzi mi do głowy, jest umiejętność rozpalenia ognia za pomocą łuku ogniowego. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak taki ogień rozpalić i jakich błędów nie popełniać. Do wykorzystania tej metody będziemy potrzebowali czterech elementów. Krok po kroku omówimy każdy z nich. Pierwszym elementem zestawu będzie łuk. Można znaleźć wiele sprzecznych informacji dotyczących tego, jaki powinien być taki łuk. Niektórzy będą twierdzili, że powinien być prosty, inni, że delikatnie wygięty, niektórzy będą mówili, że powinien być elastyczny, znowu inni będą twierdzili, że powinien być jak najbardziej sztywny. Moje zdanie jest takie, że powinien być jak najbardziej sztywny, suchy i delikatnie wygięty. Jeżeli łuk będzie prosty, to moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, że w trakcie świdrowania świder będzie uderzał o powierzchnię łuku. Natomiast jeśli łuk będzie elastyczny, to część siły, którą wkładamy w świdrowanie, będzie pochłaniał właśnie ten ruch, to sprężynowanie naszego łuku. Oczywiście to, że ja preferuję taki, a nie inny łuk, nie znaczy, że nie można odnieść sukcesu z łukiem innym. Wielokrotnie widziałem ludzi, którzy przy użyciu zupełnie prostego łuku, czy nawet łuku wykonanego z elastycznej gałęzi, również taki sukces odnosili. Moim zdaniem jednak taki łuk daje większe szanse na powodzenie. Dodatkowo łuk powinien być możliwie lekki. Jeśli wybierzemy ciężką gałąź, to już na samym starcie dodajemy sobie dodatkową pracę, tylko dlatego, że będziemy musieli pracować ciężką gałęzią. Długość łuku powinna mniej więcej odpowiadać długości naszej ręki. Dzięki temu będziemy mogli wykonywać pełny ruch i jak najefektywniej pracować naszym urządzeniem. Aby zamocować sznurek na naszym łuku, warto delikatnie jego końcówki podrzeźbić. Nie musi to być nic wymyślnego, byleby tylko utrzymało nasz sznurek w miejscu. Na potrzeby dzisiejszego materiału wykorzystamy linkę syntetyczną, natomiast obiecuję Wam, że w innym filmie wrócimy do tego i zastanowimy się, co by można wykorzystać z materiałów naturalnych, aby zastąpić sznurek. Aby zamocować sznurek z jednej strony wystarczy jedna pętla, a węzeł z drugiej strony również nie musi być w żaden sposób specjalistyczny. Ważne, żeby był po prostu solidny i się na pewno nie rozwiązał.
Ważne, żeby też umożliwiał regulację, żeby się go dało łatwo rozwiązać, dlatego że dopiero po wystruganiu naszego świdra będziemy wiedzieli, jaki naciąg łuku dobrać. Sznurek mam już wstępnie zamontowany. Nawet w trakcie świdrowania mogę jeszcze regulować napięcie sznurka przez odpowiedni chwyt. Chwytając łuk w ten sposób mogę dociskać linkę palcami i dodatkowo napinać ją jeszcze kciukiem. Łuk mam już gotowy. Kolejnym elementem będzie docisk. Docisk najlepiej, żeby był wykonany z możliwie najtwardszego materiału. Dlaczego? Dlatego, że chcemy, aby w docisku tarcie było jak najmniejsze. Ja wyłamałem sobie kawałek gałęzi bukowej. Ona z jednej strony już zaczyna próchnieć, natomiast z drugiej strony jest w miarę zdrowa i tutaj będę miał twarde drewno, które sprawi, że nie powstanie mi tu szczególnie duże tarcie. Co ważne, moim zdaniem, ważne, aby zadbać o to, żeby docisk był dosyć duży. W miejscu, gdzie będziemy świdrować, będzie powstawała bardzo duża temperatura. Jeśli docisk będzie mały, to będziemy musieli gdzieś uciekać z palcami, tak żeby przypadkiem świder nie zetknął się z naszym ciałem. No wtedy po prostu się poparzymy. Dwa elementy zestawu mamy gotowe. Mamy gotowe te dwa najprostsze elementy, czyli docisk i łuk. Teraz to, co najważniejsze, czyli świder i deseczka, w której będziemy świdrować. Jest wiele gatunków drewna, które nadają się do tej metody. Mało tego, niektórzy twierdzą, że tak naprawdę każdy gatunek się nadaje, jeśli jest odpowiednio wysuszony i mamy odpowiednią wprawę. Natomiast na początek najlepiej zacząć z gatunkami łatwymi, na przykład z wierzbą, lipą, sosną, świerkiem czy jodłą. Ja przy drodze pozyskałem sobie kawałek gałęzi wierzbowej. Od dłuższego czasu nie padało i mam dosyć dużą pewność, że to drewno będzie suche i że ten zestaw zadziała. I z tego jednego kawałka przygotuję i świder, i deseczkę, w której będę wiercił. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby świder i deseczkę przygotować zawsze z tego samego kawałka drewna, bo dzięki temu już eliminujemy przynajmniej jedną zmienną. Jeśli nie rozpoznajesz gatunków drewna, to sprawdź właściwości tego drewna. Drewno musi być na tyle miękkie, aby była możliwość zrobienia śladu paznokciem. Jeśli jest na tyle miękkie, ale nie dużo bardziej miękkie niż to, to jest duża szansa, że uda się zrobić działający zestaw do łuku ogniowego. Bardzo ważne, aby prawidłowo dobrać długość naszego świdra. Jeśli świder będzie za krótki albo za długi, to świdrowanie będzie po prostu bardzo niewygodne i nieefektywne. Moim zdaniem świder nie powinien być krótszy niż 20 cm. Natomiast jeśli chodzi o długość, to musimy przyjrzeć się, jaką będziemy mieli pozycję. Skoro świder musimy trzymać mniej więcej w ten sposób, tak, tu będzie świder, to świder nie powinien być dłuższy niż odległość od naszej dłoni do naszej kostki w takiej pozycji. Wystarczy sobie to zmierzyć i odpowiednio dobrać długość świdra.
Trzeba pamiętać, że z każdą próbą świder będzie się stawał coraz krótszy. Więc jeśli zrobimy świder bardzo krótki, a będziemy potrzebowali do uzyskania żaru 3, 4, 5 prób, bo może się tak zdarzyć, to po prostu w efekcie możemy zużyć cały świder, nie uzyskując odpowiedniego efektu. Ja teraz z mojego kawałka drewna wybiorę możliwie najprostszy kawałek. O, będzie to ta sekcja. I właśnie z tej sekcji przygotuję sobie świder. Teraz będę powoli strugał nasz świder, dlatego że zależy mi na tym, aby uzyskać jak najwięcej takich cienkich wiórek, bo to właśnie w nich będę rozdmuchiwał żar, który uzyskam. Nie mam ze sobą żadnej innej rozpałki. Spróbuję uzyskać ogień, wykorzystując właśnie resztki z przygotowywania świdra. Mój świder ma już mniej więcej pożądaną średnicę. Bardzo ważne, aby ta średnica była taka sama na całej długości świdra. Jeśli w którymś miejscu świder będzie węższy, a przede wszystkim jeśli będzie się zwężał ku jednemu z końców, to w czasie świdrowania nasz sznurek i łuk będzie miał tendencję, żeby właśnie linka tam objeżdżała i w efekcie nie będziemy mogli świdrować efektywnie. Teraz muszę wybrać miejsce, a dokładnie koniec, który będę umieszczał w docisku i koniec, z którego będę chciał uzyskać żar. Te dwa końce muszę zastrugać w odmienny sposób. Jak widzicie, świder mam wystrugany. I teraz chcę Wam powiedzieć o błędzie, który ja najczęściej popełniałem, kiedy zaczynałem uczyć się tej techniki. Oczywiście wiedziałem, że jeden koniec musi być zastrugany mocniej niż drugi. Dlaczego? Dlatego, że na jednym końcu, na końcu, który będzie wchodził w docisk, chcemy mieć jak najmniejsze tarcie, a na drugim końcu, który będziemy ścierać, aby uzyskać żar, czyli na tym końcu, chcemy mieć jak największe tarcie. Dlatego ten koniec powinien być zdecydowanie ostrzej zaostrzony, tak żeby tutaj ta powierzchnia styku była możliwie najmniejsza. Ja zawsze dokonywałem to ostrzenie zbyt delikatnie. Ten koniec zrobiłem troszkę ostrzejszy, natomiast nie na tyle ostry, na ile on powinien być, nie na tak dużej powierzchni. Przez to, że tutaj ten odcinek jest bardzo cienki, to nawet jak mi się ten świder będzie ścierał, to on nawet jak się zetrze do tego poziomu, nadal będzie miał dużo mniejszą powierzchnię niż ta końcówka. Sam fakt, że zacząłem w ten sposób ten świder ostrzyć, zdecydowanie pomógł w moich próbach, w mojej nauce.
Także świder mamy gotowy. Ten koniec nie musi być doskonale okrągły, może być lekko zaostrzony. On po prostu się dotrze już w trakcie świdrowania. Teraz świder chowamy bezpiecznie, czy to do kieszeni, czy do plecaka i musimy przygotować deseczkę, w której będziemy wiercić. Dobrym wyznacznikiem, jeśli chodzi o grubość deseczki, jest średnica świdra. Jeśli deseczka ma mniej więcej taką samą grubość jak średnica świdra, to powinno być ok. No i na tym etapie znowu dochodzimy do miejsca, w którym często popełnia się błędy. Ja w każdym razie takie błędy popełniałem. Mianowicie świder miał albo za dużą średnicę w stosunku do szerokości deseczki, albo po prostu zaczynałem świdrować za blisko brzegu. Jaki był tego efekt? Albo po nawierceniu otworu świder zbliżał się na tyle blisko krawędzi, że po prostu w trakcie wiercenia wyskakiwał z tego otworu. Zrobiło się za duże otwarcie i świder wyskakiwał, albo po prostu krawędź deseczki się odłupywała. I to uniemożliwiało już korzystanie z tego fragmentu deski. Nie ma nic gorszego niż poświęcenie wielu minut pracy na to, żeby przygotować zestaw, tylko po to, aby przy którymś świdrowaniu po prostu świder zaczął wyskakiwać albo krawędź deseczki się wykruszyła. Moim zdaniem przynajmniej 5 mm z każdej strony powinno być odłożone, tak żeby świder mógł bezpiecznie świdrować. W tym wypadku po prostu będę świdrował praktycznie na samym środku naszej deseczki. Wszystkie elementy mamy gotowe. Mamy docisk, mamy łuk, mamy świder, mamy deseczkę, w której będziemy świdrować. Teraz muszę sobie te moje wióry jeszcze trochę bardziej pokruszyć, tak żeby mieć największą szansę na rozdmuchanie ich do płomieni. I muszę przygotować sobie jakiś kawałek kory, na który będę zbierał żar. Pozostało nam teraz wykonać ostatnie cięcia przed pierwszym wierceniem. Po pierwsze musimy wykonać jakieś zagłębienie w docisku, w którym osadzimy nasz świder. Często zaleca się wypełnienie tego nacięcia jakąś roślinnością, natłuszczenie tego w jakiś sposób. Ja tego nie robię nigdy. Po prostu staram się utrzymywać to na najprostszym poziomie, jak się da. Im mniej komplikacji, tym mniejsze frustracje, mniej zmiennych.
Tutaj będzie pracował świder na tym końcu. Teraz przymierzę sobie mniej więcej taką odległość, żeby było to na środku. Tu też wykonam bardzo delikatne nacięcie, nic wielkiego. Dzięki temu, że świder tu jest zaostrzony, to nie będę miał problemu we wstępnej fazie, żeby nawiercić deseczkę. No i teraz kolejny bardzo ważny etap, czyli nasza pozycja w trakcie pracy łukiem. Pozycja musi być przede wszystkim wygodna. Jeśli nie będzie wygodna, będziemy się szybko męczyć. Deseczkę, w której będziemy świdrować, ustawiamy sobie pod nogą. Im bliżej otworu, tym tak naprawdę lepiej będziemy mogli bardziej precyzyjniej dociskać świder. Rękę, którą będziemy dociskać świder, ustawiamy na zewnątrz nogi i blokujemy tutaj z przodu, tak żeby to było dosyć stabilne. Musimy mieć pewność, że łukiem możemy wykonać pełny ruch, że o nic nie zahaczymy, o nic nie będziemy uderzać, że ten ruch nie będzie zakłócony w żaden sposób. Sprawdzam przy okazji naciąg linki. Wygląda na to, że chyba udało się dobrać go prawidłowo. Umieszczam świder w miejscu, które naciąłem. Umieszczam docisk. Rękę blokuję tutaj o nogę. Napieram ciałem na świder. Tak? Mogę regulować docisk, po prostu przechylając się ciężarem ciała na ten świder i próbuję wstępnie wiercić. Na razie chcę tylko zobaczyć, czy mi się dobrze pracuje łukiem, czy sznurek się nie poluzuje, czy wszystko jest w miarę dobrze spasowane. Jeśli zobaczę, że łuk pracuje w miarę ok, to od razu postaram się wykonać wstępne wiercenie.
Łukiem od razu pracowało mi się dosyć dobrze, więc od razu dokonałem tego wstępnego wiercenia. Teraz zbiorę ten pył, bo nie chcę go tracić. Zbiorę sobie ten pył, wykonam nacięcie w kształcie literki V, w której będę zbierał dalszy pył. No i spróbujemy uzyskać żar. Teraz muszę w tym miejscu wyciąć takie wcięcie w kształcie literki V, w której będzie się zbierał żar. Nie mogę wyciąć zbyt blisko środka, nie mogę wyciąć zbyt daleko, nie mogę wyciąć zbyt szeroko i zbyt wąsko. Ile tak naprawdę trzeba wyciąć? Przyjmuje się, że 1/8 to powinna być właśnie ta wartość, 1/8 powierzchni tego nawiercenia to powinna być ta wartość, którą powinniśmy wyciąć. Tak naprawdę to już jest kwestia wprawy, kwestia doświadczenia. Tutaj się nie ma co śpieszyć w trakcie tego procesu wycinania. Powoli należy do tego podejść, odpocząć, żeby zebrać siły przed kolejnymi wierceniami. I wielkimi kawałkami drewna wycinamy tak długo, aż uzyskamy interesujący nasz efekt. Nacięcie mam gotowe. Na tym etapie nie chcę wycinać więcej. Lepiej wyciąć mniej i w trakcie wiercenia poprawić, gdy zobaczymy, że za mało pyłu nam się zbiera w naszym wycięciu, niż na dzień dobry wyciąć więcej i mieć potem problem z wyskakującym świdrem. Ja wiem, że ta średnica tego otworu się troszkę jeszcze powiększy w trakcie świdrowania, więc na razie to tak zostawię. Jeśli będzie się zbierało za mało pyłu, to po prostu troszeczkę ten otwór poszerzę. Na tym etapie wszystko musimy mieć już gotowe. Nasze gniazdko rozpałki, w której będziemy musieli rozdmuchać żar, musi być perfekcyjne. Podkładka pod deseczką, aby zbierać żar. Jak widzicie, jest tu troszeczkę tego pyłu, który powstał przy pierwszym wierceniu. Ponownie zastrugałem koniec świdra, który wchodzi do docisku, tak aby mieć jak największe szanse na uzyskanie żaru. Ja co prawda przy wykonywaniu nowego zestawu najczęściej uzyskuję żar przy drugim wierceniu, ale już teraz przy tym pierwszym wierceniu od nacięcia mam wszystko gotowe. Muszę troszkę poprawić docisk.
Mogę przerwać, sprawdzić, czy mam żar. Wygląda na to, że mam. Teraz mam troszkę czasu. Mogę cały pył zebrać. I teraz muszę przenieść żar do mojego przygotowanego gniazdka rozpałki i spróbować go rozdmuchać do płomieni. Tak, rozdmuchanie tego trochę trwało, ale jak widać, nawet takie cienkie wióry da się rozdmuchać. Mamy sukces. Mam nadzieję, że będziecie sobie podnosić poprzeczkę i próbować rozpalać ogień trudniejszymi metodami. Oczywiście rozpalenie ognia metodą łuku ogniowego w ciepły letni dzień ma się nijak do rozpalania ognia tą metodą zimą czy w czasie deszczu. Ale najpierw zacznijcie w warunkach prostych, z użyciem prostych gatunków drzewa, aby potem podnosić sobie poprzeczkę coraz wyżej. Pamiętajcie oczywiście, że drewno musi być suche. Z mokrym drewnem to nie zadziała. Musi być suche, ale nie może być spróchniałe. Jeśli macie jakiekolwiek pytania związane z tą techniką, to piszcie w komentarzach. Jak zwykle zapraszam Was do subskrypcji kanału, zapraszam na naszą stronę internetową. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.